Czego ty ode mnie znowu chcesz?
Chcę, żebyś mnie nagrywała dzisiaj przez cały dzień.
Ale ja cię nie będę nagrywać, mam cię dosyć.
Ale czemu nie będziesz mnie nagrywać? Już to robisz.
Eee, no bo jestem po prostu ciekawa, czego ode mnie chcesz. I dlaczego akurat mnie prosisz o pomoc.
Ja jestem dziewczyną kam... Dziewczyny się powinny trzymać razem, słuchaj. Widziałeś, jak on mnie ostatnio potraktował? Ja jestem jego dziewczyną i...
Ale ty nie będziesz jego dziewczyną, ja, ja dalej nie wiem.
Ale ja jestem jego dziewczyną już! Ty nie masz nic do powiedzenia!
Ale jesteś chwilówką.
No, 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 chwilówkę to ty sobie możesz wziąć i coś ze sobą zrobić w końcu. Eee, mam taki pomysł, słuchaj kochana, że się na nim zemścimy.
Ja mam pieniądze, dziękuję.
Zgadzasz się?
Nie? Ja nie będę w ogóle w twoich jakichś szatańskich planach brała udziału. Ja nie mogę na ciebie patrzeć, rozumiesz? Jesteś dla mnie nikim.
Ale ja będę przez cały dzień podrywać jednego z jego kolegów. I zobaczymy, jak zareaguje.
Nie, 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 ja chyba się nie chcę w to bawić.
No dalej, no ja chcę, no zapropo... no kurde, wy tutaj robicie ciągle takie rzeczy i nagle, bo ja to nie chcesz, no Boże.
No bo ja cię nie lubię, no czego ty jeszcze nie zrozumiałaś? Nie wiem, czy jestem, e, nie jestem, nie wiem, nie, nie widzisz tego po mnie, że ja cię nie lubię? Za mało ci pokazałam?
Ale to, ale kamerzysty też trochę nie lubisz, też cię trochę wkurza, więc razem możemy się na nim zemścić.
Ale ja z nim pracuję, ja go lubię.
Ale możemy się na nim zemścić! Nie chcesz zobaczyć, jak zareaguje. Zobaczymy, czy będzie zazdrosny, może ze mną zerwie.
No dobra, dobra, to ci pomogę.
No dobrze. No to witam was wszystkich na tym e, kanale.
Przekonałaś mnie.
<laughs> Jestem Agata. E, tak, Fagata.
Fagata.
Jeżeli jest... Wiem, jak się nazywam. <laughs> Jeżeli jesteście nowy, no, nowi... Boże, jestem w tym fatalna. Jeżeli, jeżeli jesteście nowi, to zostawcie taki sam czerwony przycisk, jaki widzicie tutaj na moim paluszku, tam na dole. A my przechodzimy do tego e, odcinka.
Odcinka.
Dobra, idziemy.
Glonojad. Boże, ona jest tak tępa, tak głupia, wy to widzieliście. Ale w sumie stwierdziłam, że nie jest aż taka głupia, bo podsunęła mi idealny pomysł, jak zniszczyć ich tak wspaniały związek Kamusia i Fagaty. Więc stwierdziłam, że na pewno dzisiaj do tego dojdzie. Zrobię jej tak pod górkę, że Kamuś już na pewno jej nie będzie chciał. Zobaczy, przejrzy na oczy, jaka ona jest. Więc zapraszam was bardzo do oglądania, bo dzisiaj zobaczycie, jak Kamuś i Fagata kończą swój związek. Agatka, Agatka, Agatka. Słuchaj, może już zaczniemy podrywanie dredziarza, co?
Ale po co?
No, żebyś sobie trochę potrenowała, zobaczymy w ogóle, czy on cię chce, czy w ogóle...
Ale nie ma jeszcze kamerzysty, no.
No trudno, potrenujesz sobie, zobaczymy jak to w ogóle, czy on na ciebie pójdzie. Bo jesteś obrzydliwa, co nie? Więc nie wiadomo, czy nawet taki dredziarz na ciebie poleci. No co się tak patrzysz? Więc chodź, spróbujemy, już zaczniemy.
Dobra, ty go znasz lepiej.
No właśnie, no właśnie, ja go znam lepiej, dlatego. Dojdź. Co ty nie wiesz, jak się podrywa chłopaków?
Nie wiem, to mnie zazwyczaj podrywają.
No to dzisiaj się musi odwrócić rola.
Cześć, dredziasty.
Cześć.
Co robisz?
Co ty robisz z tą kamerą? Możesz się odsunąć?
Vloga nagrywam.
Nagrywamy vloga.
Vloga, vloga nagrywam. E, fajne usprawiedliwienie. Weź odejdź ode mnie może, co?
Fajne masz dredy.
Wiem.
Zawsze mi się takie dredy podobało u chłopaków.
O Boże, chyba pierwsza dziewczyna, której się podobają twoje dredy brudne.
Mi też. Naprawdę? Wcale nie pół Polski się nie podoba. Nagle jednej dziewczynie się spodobało.
Tak, no.
Wow, ale szok.
Jak wczoraj było na imprezie?
Wow.
Fajnie było?
Fajnie.
Ignoruję w ogóle.
No, trzeba ją ignorować. Ona się do, do niczego nie nadaje. Co chcesz?
A co dzisiaj robisz? Chcesz coś porobić?
Z tobą? Nie?
Ale czemu nie? Myślałam, że...
Nie, wiesz co, zajęty jestem, wracam dzisiaj do mojej dziewczyny, do Szczecina i mam już plany, żeby wrócić.
Do Szczecina jest też już.
Znaczy do Warszawy, przepraszam, do Warszawy.
No ale jeszcze jej tutaj nie ma, no i nie masz co robić. Chodź, co robimy.
Nie, zostaw mnie, proszę cię.
Chodź na chwilę, chodź na chwilę, chodź na chwilę. Słuchaj, gorszego podrywu to ja nie widziałam, naprawdę.
No nie, nie umiem podrywać.
Jesteś tak beznadziejna. No przecież to ty zaczęłaś podrywać kamerzystę, nie od siebie, więc o czym ty gadasz?
On mnie zaczął podrywać!
Ty jego, nie kłam.
On mnie zaczął podrywać.
Nie, ty jego!
A chcesz zobaczyć screeny?
Dawaj. Ale ja widziałam te screeny, więc to ty zaczęłaś. Jakoś wtedy byłaś taka niby dobra, bo kamerzystę upolowałaś, a dredziastego nie umiesz?
No, dobra, nie będę się z tobą... Dobra! Nie będę...
Jeszcze zro ro zrobiłaś to, czego on nienawidzi, czyli dotykasz jego dreadów.
A skąd ja mogłam wiedzieć, jak on zna miesiąc?
A, a wiesz, że powinnaś się iść zbadać, bo nie wiadomo, czy on tam nie ma różnych chorób w tych dreadach, jak on ich nigdy nie myje.
Tak, ty się tutaj nie miejesz jako jedyny.
Tak, tak, masz rację. O Boże, zabłysnęłaś, jak zwykle.
No i co, co ja mam zrobić? Jak ja mam go poderwać?
Musisz być milutka, on lubi ogólnie jeść. Pogadaj z nim, zaprzyjaźnij się, oprzyj się mu na ramieniu, ble, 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 ble.
A może powiem, żeby mnie oprowadził po Szczecinie?
Czy coś takiego, albo żebyście poszli gdzieś zjeść, ale musisz...
Ale może zacznę tak, wiesz, po przyjacielsku i potem będzie taka romantyczna atmosfera, coś tam dopiero. Tu, tu, tu.
O, widzisz? Czasem umiesz swojego muszczka użyć.
Hejka!
Ojejkuś, co ty chcesz ode mnie?
Um, myślałam, że możemy trochę czasu razem spędzić, byś mógł mnie oprowadzić po Szczecinie.
Weź, idź może sobie, co? Nie.
Ale czemu nie? Nie ma jeszcze kamerzysty, twojej dziewczyny nie ma, można trochę czasu.
Ale ty jesteś okropna.
Czemu okropna?
Co z tego, że ich nie ma, to co?
No możemy spędzić po prostu trochę czasu po przyjacielsku razem, coś porobić.
Ty jesteś chora. Weź idź stąd może.
Ja już z tobą, idziesz ze mną czy nie, bo ci zaraz...
Ty jesteś nienormalna. Co, walniesz mnie?
Zaraz ci trzasnę, no!
No trzaśnij, walnij, możesz to zrobić. No dawaj, ja tak lubię.
Mu się to...
No co?
Mu się to podoba, wykorzystaj to.
Mówisz? No.
No, chcesz mnie trzasnąć?
Jak pójdziesz mnie oprowadzić po Szczecinie?
Pobić? Ty jesteś chyba niepoważna. To ja ci idę na rękę, a, a w ogóle nie chcę tu iść na rękę, tak zacznijmy od tego. Najlepiej jakbyś w ogóle sobie stąd poszła.
No dredziarz, Boże, dobra, idź ją oprawić po tym Szczecinie, ja nie mogę na nią patrzeć, ją zabierz stąd, rozumiesz?
Nie,
A czemu ja mam ją oprowadzać po Szczecinie?
Czasem ona cię trzaśnie, czasem on...
Przecież ona chce mnie wykorzystać.
Dobra, no idź ją obrać po Szczecinie i tak nie masz nic innego do roboty.
nie, ja cię właśnie nie wykorzystam. Ja właśnie...
Weź, zejdź ze mnie, brudasko, idź stąd.
Ta! Ja jestem...
Dobra.
Ja... Dobra.
Ja nie wiem, ty, o kogo ty się tam ocierasz i wycierasz, skoro ty wykorzystujesz szansę, wykorzystujesz szansę, w której nie ma kamerzysty i chcesz mnie po prostu wykorzystać i wziąć na miasto.
Idziesz ze mną! Idziesz ze mną! Idziesz ze mną!
No, coś jest nie halo chyba, nie?
Dobra, słuchaj, dredziarz tam czeka na ciebie. Nie spierdziel tego. Proszę cię, proszę cię.
A co mam robić?
Masz... Masz być dla niego niemiła, chamska. Nawet go czasem uderz, bo on tak lubi. Patrz się w kamerę, a nie na niego na razie, to zaraz zrobisz. Masz po prostu być taka sukowata jak zawsze i tyle. Masz być sobą.
Mopie! Mopie, chodź tu, noga! Tasz, tasz!
Zamknij mordę!
Co on robi? Po prostu musisz być taka ostra, jak on tak do ciebie mówi, to ty jeszcze...
Idziesz ze mną czy nie? Ile mam czekać na ciebie?
Morda!
Łazisz? Jaka
gorzej.
Morda mówię!
morda? No co, uderzysz mnie? Ojej, jaka zdenerwowana dziewczynka.
Idziemy! Idziemy, oprowadzasz mnie!
Co się wydarzyło? Nie masz znajomych?
Oprowadzasz mnie!
Nie wiem. Wracajmy już do domu. Masz tutaj park.
Miałeś mnie oprowadzać! Idziemy! O, idziesz jak piesek!
Co ty robisz? Ja dzisiaj mam zamiar się ogarnąć i wrócić jak najszybciej do Warszawy, a ty mnie ciągasz po jakichś parkach.
Jak, jak piesek za właścicielem! Idziemy!
Nie, to ty się masz mnie słuchać, czaisz czy nie?
No i opowiadasz mi, co to jest?
To jest słup, wygląda tak jak ty, jest tak samo głupi.
To jest lampa! To jest lampa, debilu!
Dobra, przestań.
Lampa, niech ci będzie.
Jesteś do niczego!
Pasujecie do siebie, powiem wam.
Jezu, jak razi słońce,
Naprawdę?
Tak.
strasznie. Weź mnie, zostaw.
O!
Jesteśmy w parku, możemy już wracać do domu?
Nie, musisz ją jeszcze dalej oprowadzić.
Chcę wrócić do domu, nie chcę z nią łazić i przestań mnie trzymać.
Dobra, opowiedz jej.
Tylko park macie w tym Szczecinie, pokazuj mi więcej, chodź!
Jak dalej będziesz się tak zachowywać, najpierw dostaniesz ode mnie, a później od mojej dziewczyny. Czaisz? Więc się uspokój lepiej i nie podskakuj, bo dostaniesz manto i będziesz miała lipę.
Ty się...
Ta, jak bije mnie, zobacz, jaka zdenerwowana.
Lubisz to.
No lubię, lubię, ale możesz się ogarnąć czy nie?
Nie, no się no...
A możesz mnie puścić?
No się... Tylko macie park w Szczecinie, pokazuj mi więcej.
Chcesz więcej, to byś chciała tylko więcej, więcej, więcej i więcej.
No, chciałabym więcej.
Słuchaj, powiedz, jakie tu są drzewa.
Drzewa? Nie znam się na drzewach.
Opisz jej. No znasz się, przecież mi ostatnio opowiadałeś.
Kamuś by mi opowiedział!
Ja znam się tylko na jednych drzewach, no bo Kamuś się zajmuje takimi nudnymi rzeczami. Ja akurat nie zajmuję się yy, roślinoznawstwem. Co, podoba ci się ogólnie w Szczecinie, czy nie?
No jest spoko, wolę Warszawę, ale wiesz, no.
Wolisz Warkę? Ja ze względu na to, że mieszkam po prostu w Szczecinie od dziecka, wolę Szczecin, po prostu tutaj czuję się lepiej. A ogólnie mam tak do ciebie takie pytanie, też lubisz y, być czasami y, tak w związku y, taka bita?
No zależy w jakiej sytuacji, ale lubię, lubię, no, lubię.
Zależy kiedy, prawda? A kiedy najbardziej lubisz?
Nie mogę tego powiedzieć na kamerze.
No ja też tego nie mogę powiedzieć na kamerze.
Ale fajnie, że mamy wspólne zainteresowania.
No to jest je, chyba jedyne nasze wspólno, wspólne zainteresowanie, tak? Dobra, możemy już stąd iść, czy nie?
Może coś pójdziemy zjeść na jakieś lody? Fagatka, masz ochotę?
No jak już jesteśmy w parku, możemy iść ewentualnie na te lody. I chciałbym już wrócić do domu.
Na jakiegoś loda.
Muszę się
Dobrze.
W parku to tak nie wypada lody.
spakować i pojechać do Warszawy. Co?
Nic, no chodź, idziemy.
Dobra, chodź. A jakiego chcesz lodzika?
Ja myślałam, że ty chcesz lodzika.
Ja? Eee, nie. A dużego czy małego? Dużego, prawda?
No, kamerzysta zawsze mi daje wszystko co największe.
Co największe i co najdłuższe? Okej. Ale to tutaj są takie w gałkach, chyba że chcesz jakiś deser. Duży, duży deser.
Gałki też lubię. Gałki też dwie poproszę. Zawsze, no kamerzysta zawsze kolorowe.
Kolorowy czy ciemniejszy?
Kamerzysta zawsze mi daje dwie gałki.
Postaram się dobrać do twojego fitu dzisiaj, żeby były takie jak ty, okej?
Dobrze.
Dobra.
To idź kup, a ja tutaj zaczekam.
Zaczekasz?
Zdam się na ciebie, zobaczymy. Ej, ty chodzi chyba coś.
No powoli, no bo w końcu zakumałaś, o co chodzi.
Ale czuję się obrzydliwie. Ja nie chcę zdradzać Kamusia.
Aj, tam pamiętaj, że to jest tylko prank, on to zrozumie, na pewno. A dredziarz jest łatwy na takie rzeczy.
Ja go kocham.
Ja wiem, że ty go kochasz, no ale no, wiesz co, trzeba sobie czasem z niego pożartować, wiesz, o co chodzi. Co ty, Kamuś z tobą przez to nie zerwie, on ma dystans do siebie. Musisz być bardziej, ale to bardziej agresywna.
Proszę, szesnaście gałek dla laseczki, proszę dla ciebie. Zobacz, ładny.
Mm, kamerzysta mi dawał więcej zazwyczaj. Tak z dwadzieścia jeden, no.
Wie... dwadzieścia jeden mówisz.
No.
Okej, czy to jest jakiś podtekst w stosunku do mnie? Nie było więcej gałek tutaj, możemy iść jeszcze do innej lodziarni.
Mogłeś po prostu dwa razy wziąć to samo. Nie
Nie.
Ale ona by tego nie zjadła.
pomyślałeś? Zjadłaby.
Zjadłabyś?
Ona lubi lody.
Jak zjesz te lody, gwarantuję ci, że wygrałaś życie, nie?
Nie, ja tak... Ja nie, ja nie jem nigdy tych lodów.
Jak zjesz te lody, to jesteś kozakiem.
Ja nie jem nigdy tych lodów, bo wiesz, muszę trzymać dietę. Ja po prostu biorę, każdy smakuje, wiesz? Każdy po prostu smaczek próbuję.
Aha, po trochu. Po one-shocie?
No, więcej smaków nie mieli?
Nie, nie mieli.
No, no.
Następnym razem pójdziemy do lepszej lodziarni.
Do słabej mnie zabrałeś do lodziarni, no.
No to jest w tym parku jedno z lepszych, więc nie powinnaś narzekać.
Ja jestem najlepsza.
W ogóle ciesz się, że ja z tobą wychodzę gdziekolwiek!
Ja jestem najlepszą lodziarnią w tym parku!
Ty się ciesz, że ja cię gdzieś zaprowadziłem. Staram się być miły dla ciebie, kumasz to, że ja staram się być dla ciebie miły. Powinnaś to docenić. Żryj te lody i nie przesadzaj. Słyszysz to?
Mogę.
Żryj to.
Kamerzysta by mnie nakarmił.
A mnie nie obchodzi, co by kamerzysta zrobił.
Mogę. Ja jestem na diecie, już nie mogę.
Ty się ciesz, że ja w ogóle z tobą wyszedłem, chcę wracać do domu. Żryj te lody.
Nakarm ją, dredziarz! Nakarm ją.
Nie, jedz to. Wiesz, co ja bym za to miał?
Nie chcę.
Sztukę.
Ja to
Sztukę bym miał. I nie będę cię karmił. Kim ty w ogóle jesteś, żebym cię karmił?
nie chcę tego, ty je sobie zjedz.
Masz to żreć. Nie chcesz lodów?
Nie, ty je sobie zjedz.
To nie zjesz wcale. W ogóle nie będziemy jeść, wracamy do domu. Nie będę z tobą spacerował. Nie będę z tobą spacerował, nie rozumiesz?
Nie będzie. O, ale wiesz za to co chcę? Balonika.
Jeszcze balonika? Dość, żebym miał sztukę i robisz mi lipę, marnuję czas, to jeszcze mnie namawiasz na jakieś balony?
Proszę, proszę, balonika. Proszę, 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 proszę.
Ja wracam do domu.
Proszę, kamerzysta by mi kupił. Proszę, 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 proszę.
Ale mnie nie obchodzi, co by kamerzysta zrobił, bo ja nie jestem z tobą ani trochę powiązany.
Nie puszczę cię, dopóki mi nie kupisz. Nie puszczę cię. Jesteś powiązany ze mną, proszę. Obydwoje lubimy się bić. Proszę, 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 kup mi balonika, balonika.
Dobrze, kupię ci tego balonika. Poproszę najtańszego balona.
Nie, najdroższego.
Takiego najbrzydszego, jaki jest.
Największego, największego balona.
Najbrzy... Nie ma, nie ma takich dużych, nie widzisz?
Największego.
Nie ma już takich dużych.
Największego, tego ze świnką.
Nie, na tego najmniejszego takiego.
No z pandą.
Do, w rączkę sobie weźmiesz i będziesz miała zapamiętać. No tak.
Co to ma być?
No to co, co, co to ma być?
Tego, tego albo zacznę krzyczeć.
Dobra, poproszę tego. Nie krzycz, proszę tylko nie krzycz.
Tą świnkę.
Nie drzyj mordy. Mam ciebie dosyć. Wyszedłem ledwo co z domu i mam już ciebie dosyć, rozumiesz?
Ale wy jesteście słodcy razem.
Tego, tego chcesz tą świnkę?
Kup mi balona.
Czemu to łazisz i to nagrywasz? Kolejny durny odcinek, kolejne gówno.
Ja może... No vloga nagrywam.
To nie jest żaden vlog, tylko to jest w ogóle dramat.
Po prostu muszę to udokumentować, jaką piękną parą jesteście.
To jest jakiś dramat. Nie miejcie takiej, w ogóle współczuję kamerzyście, że ma taką...
No przecież masz... Pasuje.
Nie wiem, czy co to jest.
Glonojada.
Dziękuję za świnkę, dziękuję.
Podoba ci się balonik?
No.
Prawie całkiem jak Wiola, bardzo podobny do Wioli.
No w sumie trochę.
No troszeczkę. Dobra, yy, nie mogę ciebie już słuchać, wiesz? Mam ciebie dosyć.
Dla ciebie też trochę w sumie.
Napijesz się ze mną?
A ja nie piję.
Mam ochotę na browara. Muszę się napić.
Nie piję.
Dłużej nie, nie dam rady słuchać tego, co ty do mnie mówisz. Denerwujesz mnie.
Dobra, chodź.
Napijesz się ze mną?
To powiedzmy, że tak.
Tak będzie łatwiej. Tak będzie łatwiej, tak będzie lepiej.
Powiedzmy, że tak, no. Powiedzmy, że tak, no.
Tak będzie lepiej.
Ale złap mnie za rączkę.
Czemu cały czas chcesz chodzić ze mną za rękę, symulować jakiś związek? Czy ty jesteś jakaś niedowartościowana?
Potrzebuję... Potrzebuję uczuć!
Musisz zaspokoić jej potrzeby, kiedy nie ma kamerzysty.
No to jak już ich nie masz uczuć, no to nie jest moja wina, no. Nie miej pretensje do mnie, tylko może do kogoś innego. Dobra, idziemy do sklepu. Muszę się napić.
Widzisz, dredziarz?
Jejkuś, co ona robi?
Dała swojego balonika jakiejś dziewczynce.
Ty. Tobie się coś nie pomyliło przypadkiem? Dla kogo był ten balon? Dla ciebie czy dla kogo?
Ale dziewczynka się bardziej ucieszy. Dziewczynka się bardziej ucieszyła.
Ale mnie to nie interesuje. Co ty sobie tak rozdajesz balony? Ja ci go kupiłem, to miał być dla ciebie.
Ale trzeba być miłym dla ludzi.
Bo mnie męczyłaś, cały czas mnie męczyłaś, żebym to zrobił. W końcu ci go kupiłem i go oddałaś.
No bo trzeba być miłym dla ludzi. Po co mi on był dalej?
Ja jestem za bardzo dla ciebie miły, nie widzisz tego, że jestem nad wyraz miły? Dlatego ci go kupiłem i nie doceniłaś tego. Jesteś straszna.
Masakra.
Rozdajesz moje pieniądze na prawo i na lewo?
Kamerzysta by nie miał o to problemu całkowicie.
Ja nie mam o to problemu, mam problem do ciebie, że go oddałaś, a był dla ciebie. Dobra, wiesz co, w dupie to mam. Już nic ci nie kupię i nigdzie nic...
Jesteś złym człowiekiem, jesteś złym człowiekiem.
Nie, ja muszę się napić.
Jestem złym człowiekiem. Jestem bardzo, bardzo złym człowiekiem.
Patrz, jak się cieszy ta dziewczynka.
Nie interesuje mnie.
Okej, ty jakie chcesz?
Przesuń się, odejdź. Jest tu coś dobrego, czy nie ma?
Agresji nigdy za mało.
Nie ma. Nie wiem, co wybrać, ale na pewno wiem, że chcę zimne.
Dobra, weź jakiegoś bosmana czy coś, harnasia, takie jak lubisz, dredziarz.
Wezmę to.
<laughs> Już jesteś w niebie.
Całe to wypijesz? Całe to wypijesz?
A co, ty bierzesz tylko jedno piwo?
No.
Weź jej drugie, weź jej drugie.
To, to będzie dla mnie.
Nie, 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 nie.
Pij więcej, będzie, będzie łatwiejsza.
A nie chcesz jakiegoś smakowego yy, redsa, mangowego, mangowego redsa?
Nie, nie, nie. To jest okej, to jest idealne, takie jak ja właśnie chciałam.
Weź jeszcze jednego, weź jeszcze jednego.
Ale dlaczego tylko jedno?
A, dobiorę jeszcze jedno takie samo, no.
Ale to już weź zimne, jak chcesz brać, bo...
Nie, stary, to mi wystarczy, naprawdę.
To wziąłeś dwa takie same, jedno jest zimne, a drugie ciepłe, tak? Lubisz patole? Lubisz niegrzecznych chłopców? Byłaś w ogóle kiedykolwiek w takim miejscu?
Niegrzecznie tak. No nie.
Byłaś przy, ta, przy, przy takim trzepaku?
No nie było mnie.
Jesteś pierwszy raz, dlatego cię tu zaprowadziłem, żeby ci pokazać, wiesz, tutaj otoczenie.
Prawdziwe życie.
Jestem z Parkowej i wiesz co, nic lepszego nie ma, jak staniesz sobie przy trzepaku i trzaśniesz sobie po prostu browara.
Jak śmierdzi, śmierdzi koszami, tak?
To jest cudowne uczucie.
Jakby śmieciami.
Tak, musisz poczuć ten brud i syf i chleb. Specjalnie cię tu zaprowadziłem, żebyś to poczuła.
To piwo też niedobre.
zero procent?
No i drugie też.
Czy to ma zero procent? Kupiłaś dwa takie same piwa, jedno jest zimne, drugie ciepłe i to ma zero procent? Nie można pić w takich miejscach, to jest skażone, rozumiesz? W takich miejscach przy trzepaku, jakie mnie abstynentką?
Jestem abstynentką!
To jest zraza dla tego miejsca!
Ale to jest zaniedbanie.
To jest hańba jakaś, żeby w pośród bloków ktoś wyciągał browara zero procent przy śmietniku, przy trzepaku. Po co? Ty się nie nadajesz do niczego, jesteś beznadziejna! Wynocha mi stąd raz! Nie będziesz stała ze mną tu w tym miejscu przy trzepaku. Ja jest...
To idź stąd, zabierz mnie w końcu jakieś ładne miejsce, zabierz mnie w końcu w jakieś fajne miejsce!
Jestem oburzony. Zaraz,
Zabierz mnie w końcu w jakieś fajne miejsce!
zaraz cię zabiorę.
Oj, nie wiesz, on tak lubi, on tak lubi.
Zaraz cię zabiorę w fajne miejsce, ale browary biorę ze sobą. Nie mogę na ciebie patrzeć.
Wy to widzieliście? Może dredziarz się bez kitu w niej zakochał, bo wywaliłam mu piwo i on praktycznie tak naprawdę nic nie zareagował. Ja nie wiem, co w ogóle o tym myśleć. Ale ważne szczerze, żeby nie była z kamusiem, jak będzie sobie z tym śmierdzielem. Pasują do siebie.
Ze wszystkich miejsc w pobliżu to miejsce jest najpiękniejsze.
A co to jest pięknego?
Kiedyś byłem normalny. Byłem normalnym chłopakiem, byłem miły dla ludzi, pomagałem wszystkim.
No i co, i co?
Byłem bardzo dobry.
No i co?
Co? Tutaj dostałem baseballem w łeb i stałem się dredziastym i skończyłem z tym syfem.
A co jeżeli zaraz chcesz...
To są te, to, to jest, to jest właśnie to miejsce, w którym leżałem na ziemi, cały brudny i miałem obity cały ryj.
Wiesz co, ja już chyba wolę wrócić do domu, tam posiedzimy, co?
Co, przestraszyłaś się?
No co, w sensie pokazujesz mi ten Szczecin z nie za ciekawej strony.
No, pokazałem ci najbliższe miejsce, które jest najlepsze, no.
Wróćmy do domu. Ja się boję takich rzeczy. Ja się boję takich rzeczy, proszę.
A nie interesuje mnie to.
Kamuś mnie zabiera w innym.
Mo- możemy już wrócić do domu?
Możemy.
Chcesz wrócić do domu?
Poproszę.
Okej.
Co chcesz? Mów, szybko.
No musiałem coś zrobić, żeby jej się odechciało, nie? Żeby przestała za mną łazić.
Ale ja myślę, że jej się to spodoba.
Ale w sumie jakby była taka bardziej porezana i byłaby bardziej taka popieprzona, no to by nie była chyba taka zła. Ale nie jest.
Ale jej się to podoba. Nie wiem, czy widzisz.
Jej się wszystko podoba. Co bym jej nie pokazał, co bym jej nie pokazał, co bym jej nie zrobił, to i tak by się jej podobało, więc jakby, jakby no widzisz, no nie ma różnicy żadnej.
Spodobałeś się jej się. Wszechstronna dziewczyna.
Dobra, w każdym razie trzeba zrobić to tak, żeby się jak najszybciej ode mnie odczepiła.
Nie, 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 nie. Daj jej trochę szansy.
Jakiej szansy? Ty! Po czyjej ty jesteś stronie? Bo ja już nie rozumiem.
No bo ładnie sobie wyglądacie.
Chyba po żadnej stronie nie jesteś.
Mopie, idziemy?
No idź do księżniczki.
Jeszcze się tak odzywa do mnie.
No ładnie, przecież tak lubisz.
Nie, nie lubię tak.
Lubisz, no.
Nie. No, fajnie w tej taksówce było.
No super, jak sobie piłeś zwłaszcza.
Dobra, a możesz przestać mnie dotykać?
Upiłeś się.
Nie, idziemy teraz posiedzieć sobie razem.
Jak posiedzieć?
Tutaj na kanapie.
Weź, przestań.
Chodź w ogóle, idziesz ze mną, mopie.
Rób co ona każe.
Dobrze, będę robił, co mi każesz. No co jeszcze chcesz? Co?
No ja się przytulamy.
Teraz się przytulamy, tak? Ile potrzebujesz tych przyjemności?
Dużo. Ja strasznie lubię przytulać.
No dużo?
Dzisiaj cały dzień potrzebuję ona ciebie. Ona lubi takie odmiany, wiesz.
Śmierdzi od ciebie piwem. Wiola, chodź na szybko. Wiola, ja już tak dłużej nie dam rady. Ty widzisz, w jakim on jest stanie.
No on jest trudny, no ja to wiem.
Ale mi się chyba odechciało tej sesji.
Dobra.
To tylko ja cierpię. On jest patologią. Widziałeś, gdzie on jest? On jest patologią.
No on jest patologiem, bo to jest dredziarz. Ale słuchaj, nie.
A to w co ty mnie wciął? To czemu nie mogłaś mi powiedzieć, że Adama?
To ty chciałaś te...
Nie, ty mi powiedziałeś, że dredziarza podrywała.
Nie, to ty sama wpadłaś na dredziarza, co ty właśnie mówić?
Mogłam już tego Karła albo Adama.
Posłuchaj mnie chwilę. Sama chciałaś, to teraz drążymy to do końca.
On jest pojebany.
I nie interesuje mnie to.
Ale ja kocham Kamusia i ja już, ja już, ja chyba nie chcę, ja się...
Film już jest za... No dobrze, wiem, że go kochasz, ale prank musi. Słuchaj, jak Kamuś przyjdzie, to ty jeszcze musisz bardziej napierać na dredziarza. Musisz w ogóle nawet się do Kamusia nie odzywaj.
Ale myślisz, że to zadziała i będzie zazdrosna?
No, myślę, że tak. No przecież mu na tobie zależy, prawda? Słuchaj, Kamuś przyjdzie, musisz jeszcze bardziej napierać na dredziarza, a Kamusia musisz mieć w dupie. Nie odzywać się do niego, nawet się, nawet nie możesz się do niego...
Ja już nie wytrzymuję, on jest napruty.
Wiem, dobra, on zaraz wytrzeźwieje. Słuchaj, jak Kamuś przyjdzie, nawet się z nim nie witaj. Miej go w dupie. Całkowicie, żeby ten film się udał. No musisz, to jest tylko film, pamiętaj.
Dlaczego drzwi od mojego domu są zamknięte?
Wróciłeś! O Boże, no na górę zamknęłam już bez przesady. Co miałam zostawić otwarte, żebyś ty sobie mógł wejść? Przecież jak jestem, to to ci otworzę, no już bez przesady.
Czemu ty to w ogóle nagrywasz?
A takiego sobie vloga nagrywam.
Ty nagrywasz sobie vlog, jak nawet nigdy kamery nie trzymałaś w ręku sama z siebie, jak nie nagrywasz filmu, dobra.
No. Ale dzisiaj mi dostałam taki węd.
Uważaj, Boże!
Ojeju, te drzwi są niebezpieczne.
Porozwalasz wszystko, ty jesteś niebezpieczna.
Jak tam się czujesz? Wszystko w porządku?
No wszystko w porządku.
Co tam w ogóle? Co dzisiaj robiłeś?
O, w końcu! Czy możesz się ode mnie... Y...
O co chodzi? A dlaczego siedzisz na nim?
Dredziarz ogólnie się podpił.
Agata, dlaczego siedzisz na nim?
Weź ją!
Bo dzisiaj spędziliśmy cały Razem?
Że słucham?
<laughs>
Po prostu oni się tak integrują.
Że słucham?
Cały dzień spędziliśmy razem.
Proszę, kamerzysto, zrób coś.
Ale jak ty jesteś moją dziewczyną, taka w tym momencie, nie wiem, siedzisz na nim?
Oni się...
Jesteś moim chłopakiem i mnie olewałeś przez trzy dni.
No dobra, na prankie, prankie ci nagrywacie?
Nie.
Nie, to naprawdę.
Ja po prostu vloga, Agatka sobie znalazła nowego przyjaciela.
Aha, czyli, czyli uważasz, że w tym momencie sobie możesz mnie w taki sposób zdradzać, tak?
Ja próbowałem, pokazałem jej najgorsze perspektywy, wszystko.
Nie zdra... Byliśmy w najlepszych miejscach, w najlepszych miejscach w Szczecinie!
Byliśmy w najgorszych, w najgorszych, w najgorszych miejscach.
Przynajmniej on odbiera ode mnie telefon.
Nie wiem, to jest wstawka jakaś, dobra, idę.
Nie, jaka ustawka? Weź ją ściągnij ze mnie, człowieku!
Ale dredziarz, podpiłeś się zbytnio.
Robiłem wszystko, żeby nie było takiej sytuacji, a ona dalej na mnie siedzi.
Kamuś, ale chodź na chwilę, muszę z tobą pogadać. Kamuś, pogadaj ze mną.
Wiolka, odejdź stąd, odejdź, powiedziałem.
Nie. Zamknij się i mnie chwilę wysłuchaj. Słuchaj, ta twoja dziewczyna, ta niewiniątko.
Dobrze, ja wiem, że nagrywacie film, przecież no trudno się nie domyślić, że nagrywacie film. Trzymasz cały czas kamerę, łazisz.
Słuchaj, bo ja chcę pokazać ci, jaka ona jest. Ja wszystko udokumentowałam.
Mam wysrane w te ustawki.
Słuchaj, ale to nie jest ustawka.
Kolejny...
Ona, ty do... Słuchaj, oni byli przez cały dzień razem. A która jest godzina teraz? Po co niby się trzymali za ręce przez, przepraszam, sześć godzin wcześniej?
Nie wiem, żeby ustawić film i żeby mnie zdenerwował.
Proszę cię, chciałam ci właśnie pokazać, jaka ona jest fałszywa, że ona ma cię w dupie, że ona cię nie chce. I jak ciebie nie ma, to ona sobie lata z kwiatka na kwiatek, bo ty jej tylko nie wystarczasz.
A niby z kim?
Z Adamem też się do Adama przedstawiała, ale Adam powiedział jej, że ma pach, pach, wiesz o co chodzi. Ale dredziarz się jej daje.
Aha.
On pokazywał jej dzisiaj wszystkie obskurne miejsca, był dla niej niemiły, a i w ogóle jej się to podobało. Ona jeszcze bardziej do niego, rozumiesz? A ja po prostu powiedziałam sobie, że dobrze, nagram z nią film, pokażę, pokażę.
Ja chcę robić czy nie?
Byłam dla niej.
No, no masz, trzymasz kamerę, no trudno mi jest to uwierzyć, rozumiesz? Trzymasz kamerę na...
Ale ja wiem, jak to jest, ale ja właśnie po to trzymam kamerę, żebyś ty zobaczył na własne oczy, jaka to jest paskuda i że masz z nią skończyć.
Ale chcesz powiedzieć, że się przedstawiała do Adama i do, do reszty?
Tak. I dzisiaj do dredziarza.
I że mnie zdradza cały czas?
Tak. I słuchaj, jeżeli to by była ustawka, to po co ona by to robiła poza filmem? Znaczy, bo, bo jakby to miał być prank, to byś od początku w nim był. A większość tego filmu, to oni sobie byli na lodach, oni sobie byli e, balonika kupili w jakichś takich miejscach obskurnych, bla, bla, bla. I to jest większość filmu, a ciebie tam nie ma.
Czyli chcesz powiedzieć, że się puszcza, tak?
No a co, nie rozumiesz, co ja do ciebie mówię, czy co?
Dobra, jeżeli tak jest, no to po prostu z nią zerwę, no, no ja.
No i właśnie, no właśnie, no właśnie.
Ale co no właśnie?
Taka jest prawda.
Nie, bo ty chcesz, żebym ja z nią zerwał, ty mnie podpuszczasz w tym momencie.
Znaczy, wiesz co, chodzi mi po prostu o to, że ja chciałam ci pokazać, jaka ona jest, bo ty jesteś zaślepiony nią. Nie wiem, co ty w niej widzisz.
Nie, wcale nie.
Tak, bo ona sobie robi, co chce, a ty masz to w dupie. Człowieku, jak ona cię bije.
No, w sumie należało mi się.
No to, to, to jest dla ciebie normalne?
Dobra, należało mi się.
Da, słuchaj.
No tydzień od niej nie odbierałem telefonu, a myślała, że trzy dni.
Aha, no to dlatego masz, ona ma, cię, ma prawo cię uderzyć, bo ty nie odbierasz od niej telefonu. Dobrze, to ty ode mnie nie będziesz odbierał telefonu, to co, mam cię trzepnąć za to? Walnąć?
To jeszcze się ukrywałem przed nią, jakby nie patrzeć.
No i co z tego, ale to nie ma, nie daje żadnego jej pozwolenia do bicia.
Dobra, w każdym razie no nie może mnie zdradzać, no to to jest...
Nie, naprawdę, proszę. Przestań, przestań, przestań.
To jest prawda, co e, mówi Wiolka?
Weź się, weź się, człowieku, weź.
Prawda? Nie. Ty, pytam się, czy to jest Agata prawda, co mówi Wiolka, że się puszczasz. To jest prawda, prawda czy nie, że się puszczasz? Z Adamem? Próbowałeś coś robić do Adama?
Ona mnie trzyma za rękę, stary. To jest chore.
Że jest dredziarzem? No pytam się, ku...
Zdradzasz mnie czy nie?
Weź ją w ogóle. Przyszedłeś, to chociaż się przydasz do czegoś. Możesz ją ode mnie wziąć?
Jeżeli mi nie odpowiesz, to ją zerwę. Gwarantuję ci to, że jeżeli mi nie odpowiesz, to ją zerwę. Co ty odp***asz w ogóle? Mogę się zapytać?
Właśnie. Ja mam dziewczynę. Dzisiaj do niej jadę, do Warszawy. A ty cały czas za mną łazisz.
No dobra, no to z tobą zrywam. W tym momencie z tobą zrywam.
Nie!
Zamknij się, idź.
Co nie?
To nie, to jest prank!
Jaki prank? No ale co, czemu mnie pchasz?
To jest wszystko ustawione i Wiola mi kazała. Ja po prostu byłam zła, że ode mnie nie odbierał.
Wiolka.
Ja jej nic nie kazałam.
I ona powiedziała, że się będzie zazdrosna i obiecała, że ze mną nie zerwie.
Ona sama to chciała zrobić.
Kazałeś?
Ale nie słuchasz!
Kazałeś? Pytam się, czy kazałeś.
Nie, nie kazałam jej!
Ale nie! Słuchaj, one we dwie są winne.
Ona przyszła do mnie, że chce to zrobić.
Ona jest winna i ona jest winna.
Ona mi kazała robić te wszystkie rzeczy.
Sama chciałaś, ten padzido, to robić.
Nie, e, ona jest winna i ona też jest winna, moim zdaniem tak samo.
Ona jest najbardziej winna, ten potwór, ta szkaradna zołza.
Dobrze wiesz, że mam dziewczynę, a się cały czas przedstawiasz do mnie.
Dobra.
Ona sama do tego wszystkiego dążyła.
Przystawiała się do Adama, czy nie?
Tak.
Nie przystawiałam się do Adama!
Przedstawiałaś się, nie kłam się, wszystko widziałam.
Nie przystawiałam się do Adama!
Przedstawiała się, patrz jak ci kłamie, jaka to jest kręciara. Wstyd mi za ciebie.
Wiolka, ale tak czułem, tak czułem, że, że kręcisz.
Proszę cię, ona to wymyśliła, to ona do mnie przyszła.
Tak?
Ej, on teraz będzie po jej stronie.
Wymyśliłaś czy nie?
Tak, coś, że on się jej nabiera?
Chciałam, żeby był troszeczkę zazdrosny, a ona mówiła, że mam to robić i ja już miałam dość, bo on jest patologiczny, a ona mi
Nie mówiłam ci, to ty chci...
Jestem!
kazała się do niego przytulać i w ogóle.
Jestem bardzo.
Nie, sama chciałaś.
Pokaż sceny, Wiolka. Pokaż sceny. Pokaż
I co cię to
Powiedziałaś.
sceny. Puść na chwilę, pokaż sceny, Wiolka.
obchodzi? Jaki jestem?
Pokaż sceny, pokaż sceny. No już wiem, już wiem, już wiem, że kręcisz.
No to dobrze, ale to ona do mnie przyszła, że chce, żebyś była zazdrosna.
Już wiem, że kręcisz. W tym momencie wiem, że kręcisz.
Dobra, zobacz sobie je, zobacz sobie je, zobacz sobie je.
Wie... No i co? Wiedziałem.
No i co, no że ona to chciała, ona to zaczęła.
Ona chciała na początku, ale potem już chciała odpuścić, a ty nadal ją namawiałaś.
Ojeju, raz chciała mało odpuścić, no i co, no i dalej to robiła, bo jej to sprawiało...
Nie.
Nie, cały czas nie chciałam.
Nie, sprawiało ci to przyjemność i nie, no bo byłaś zadowolona.
Nie, ja byłam smutna, zabierał mnie w jakieś okropne miejsca.
Nie! Nie! Nie!
Specjalnie to robiłem, żebyś się ode mnie odczepiła.
A ty i tak za nim latałaś, tobie to
Nigdy w życiu bym się nie podrywała.
Dobra, Wiolka, trzymaj, mam w dupie te wasze ustawione filmy.
sprawiało jej to przyjemność i ty to widziałeś.
Dla ciebie też jestem zły. Agata, no też też.
Sam ona sama, ta zołza do mnie, ten glonojad do mnie przyszedł, w ogóle nie wiadomo po co.
Dobra, nie, nie mów tobie, Wiolka.
Nie będę do ciebie mówiła, chodź tutaj.
Słabo.
Zostaw.
Ale odejdź od niego!
Powinieneś się szarpnąć.
Wyrwij z nią, nie rozumiesz, co ona ci robi?
Ale teraz jest porówno.
Ona tylko tutaj robi problem. Zrozum to w końcu. Nie! Ty głupia, głupia szmato. Wszystko przez ciebie, on miał z tobą zerwać. Nie rozumiesz, że nie jesteś tu potrzebna?
On ze mną nie zerwie. On mnie kocha, on ze mną nie zerwie.
On cię nie kocha.
Kocha.
Nie kocha.
Bele.
Jesteś pierdzielonym glonojadem, którego nikt nie chce. Co ty sobie myślisz, że co, że da ci więcej fejmu? Tylko na to na niego lecisz, dlatego tutaj jesteś. I każdy widział, każdy w filmie widział, że z dredziarzem sprawiało ci to wszystko przyjemność.
Nic ci nie zrobił.
Sprawiało, jeszcze go bardziej łapałaś. Ja ci tylko podpowiadałam, a resztę zrobiłaś sama. Sama. Nie rozumiesz tego? Nie, no jesteś na to za tępa. Wszystko robiłaś sama. Nie musiałaś się mnie słuchać, a się posłuchałaś.
Było teraz. Jest na mnie zły, teraz
No i bardzo dobrze. I tak w końcu się ciebie pozbędę. Szybciej czy później. Nie martw się.
Nigdzie nie jedziesz, stary.
Nie, jadę, na pewno jadę. Ja już to wiem, ja już ci to mówiłem już wcześniej.
Stary.
Przez nią nie mogę na ciebie patrzeć. Jak patrzę na ciebie, jest mi bardzo, bardzo niedobrze.
Wow.
Na ciebie i na ciebie, rozumiesz?
Ale stary, gdzie ty chcesz jechać? Nie, gdzie, gdzie jedziesz?
Wracam do Warszawy. Ile można tu siedzieć?
Ale w jakiej Warszawy?
No jak? No nie będę tu siedział! Z tobą! I z wami wszystkimi!
Ale gdzie ty chcesz wracać do Warszawy?
Nie mogę wytrzymać, nie mogę...
Ale gdzie chcesz wracać do Warszawy?
Normalnie, pojadę sobie.
Ale gdzie? No tam, tam już nie mamy wstępu.
Do czego nie mamy wstępu? Ja mam zawsze wstęp wszędzie i gdzie chcę. Ja sobie zawsze poradzę. Jadę do willi. Dobranoc.
Pa, pa mopie. Mi się jest taka sprawa, wiesz, że dzisiaj przyjechała Masza?
No wiem, no domyśliłem się. Musiałaś mnie tutaj brać?
A co, nie lubisz jej?
Nie, nie o to mi chodzi. Po prostu cały czas z nią spędzasz czas i w ogóle nie masz czasu na mnie.
Możemy razem w trójkę przyjść spędzać czas. Właśnie, bo ty wiesz, że Masza jest taka trochę mroczna.
No i co w związku z tym?
No i ona dzisiaj sobie wy, wymyśliła, że dzisiaj jest pełnia, więc będziemy wywoływać duchy.
Że słucham?
Wywoływać duchy?
Że, że, że jeszcze raz, że co?
No będziemy dzisiaj wywoływać duchy.
Nie, nie ma opcji.
Masza to robi co miesiąc. Raz w miesiącu, a dzisiaj jest pełnia, to w ogóle bardzo chce.
Nie ma takiej opcji. Ja nie będę swoją satanistyczną koleżanką nic wywoływać.
Nie jest satanistyczna.
No jak nie jest satan? Jest dziwna. Jest dziwna, ona jest mroczna strasznie.
Ja akceptuję twoich dziwnych kolegów, to ty akceptujesz moje dziwne koleżanki, tak?
Nie będę wywoływać żadnych duchów.
Nie musisz nawet tego robić, wystarczy, że będziesz tam stał.
I wywoływać duchy będę, tak?
Nie musisz ty z nimi rozmawiać, my z nimi rozmawiamy.
Ale ja po pierwsze nie wierzę w takie rzeczy.
No to czego ty się boisz?
Nie boję się, ale jak ona jest taka...
Boisz się, jesteś pipka? Boi się, boi się.
Nie boję się.
No dalej.
Nie bo... Ale ty, ty mnie próbujesz podjudzić? Próbujesz mnie podjudzić.
Nie, proszę. No chodź, Jezu! Nic nigdy nie chcesz fajnego robić. Pipa.
Nie.
Jesteś pipa.
Nie.
Pipa.
Czy...
Pipa.
Dobrze, okej, w porządku. Będziemy wywoływać duchy, ale na pewno nie tutaj. Na pewno ja nie chcę żadnego syfu tutaj sprowadzić. Nie chcę tutaj mieć żadnego syfu.
W salonie, tu nie.
Nie, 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 nie w tym domu. Takie rzeczy nie w tym domu.
Mi?
Nie!
To gdzie?
Nie, nie wiem, jakiś apartament wynajmiemy czy coś. Na pewno tu nie będę tego syfu wywoływać.
Ale to jak duch, to jak coś, to duch będzie nas śledził, a nie zostanie w domu, co ty?
Nie będę wywoływać tutaj żadnego syfu.
Hmm.
Nie, nie ma opcji. Nie ma opcji. Okej, zgadzam się na odcinek, ale nie taki.